Witam w pierwszym takim jakby odcineczku z moimi rysunkami. Będzie widać mój cień. <laughs> Taka z High School Musical, naprawdę go długo robiłam. Wiem, to wygląda jak czarne, bo to jest czarne, ponieważ wzięłam kilka kolorów i tak to wyszło. High School Musical. Takie nutki. I tutaj wycięłam z mojej płyty dawnej. Takie coś, Disney, takie o. I tylko obrankowałam w kółku. I tak to wygląda. Dalej <laughs> jest coś dziwnego, ponieważ jest taka I love, kocham, dla rodzinki, love colors. No i to jest wszystko z takiego papieru i tak dalej, do przyklejania. Tak trochę to dziwnie wygląda i <laughs> takie coś. Tak. Wszystko jest zrobione z takiego czegoś, co można dmuchać przez mazak i wtedy to jakby tak rysuje. Tutaj jest, mam tę moc. Tutaj Let Go. I takie też takie niebieskie. O matka. <laughs> Tutaj bardzo fajny bałwan, który mi pierwszy raz wyszedł. Tak. I tutaj jutro <laughs> wam w sumie pokażę. Jutro będzie tutaj przyklejona cała wielka Elsa, wydrukowana, pokolorowana i przyklejona Elsa. Pięknie. Więc pa, to na dzisiaj wszystko. Więc to na dzisiaj wszystko. Tak, naprawdę dzisiaj się napracowałam. Jutro też będzie, więc pa!